Mężczyzna i jego żona wybrali się do zoo. Znaleźli małpę, która namiętnie bawiła się ze swoją samicą. Żona powiedziała, co za romantyczne zwierzę. Następnie znaleźli lwa i jego lwicę oddalonych od siebie. Milczący lew siedział sam w swoim kącie, jakby lwica nie istniała. Jego żona powiedziała do niego, co za smutna scena bez miłości. Wtedy jej mąż powiedział do niej, rzuć tym kamieniem w lwicę i patrz. Kiedy rzuciła kamieniem w lwicę, lew ryknął w obronie swojej lwicy. Następnie została poproszona o powtórzenie tego z małpą. Małpa podskoczyła i wspięła się na drzewo, porzucając swoją samicę, by ratować własną skórę. Mąż powiedział wtedy: nie daj się zwieść temu, co postrzegasz jako romans i zewnętrzny wizerunek. Często jest to zwodnicze zachowanie, które ukrywa puste serce. Niektórzy ludzie są zrelaksowani, ale ich serca są pełne szczerej miłości. Obecnie mamy tak wiele małp i niewiele lwów. Nie daj się zwieść romantyzmowi. Zostaw lajka, obserwuj.